Oglądasz mecze Euro?
O, zdecydowanie, zdecydowanie oglądam, ale te do godziny dwudziestej pierwszej, bo trzeba rano wstać, więc po dwudziestej pierwszej dopiero oglądam sobie następnego dnia.
Aha. Dobry wieczór Państwu, witamy na kolejnym remanencie tygodnia. Dzisiejszym gościem jest Jarosław Popek, dziennikarz Radia Gdańsk.
Tak jest, dzień dobry.
Dzień dobry. Oglądasz mecze Euro?
O, zdecydowanie, zdecydowanie oglądam, ale te do godziny dwudziestej pierwszej, bo trzeba rano wstać, więc po dwudziestej pierwszej dopiero oglądam sobie następnego dnia.
Aha. No ja kilka razy próbowałem ten o dwudziestej pierwszej obejrzeć. Może mnie znużył albo był tak nudny, chociaż mówili potem, że był fajny, ale zasnąłem na nich.
No tak, bo to jest bardzo późno. No, po, poza tym przy tych temperaturach to człowiekowi szybciej chce się spać.
Tak, dzisiaj też mamy tutaj bardzo gorąco. Chyba dzisiaj jest najbardziej gorący dzień z tygodnia. Jutro mam nadzieję, że będzie troszkę chłodniej.
Jutro będzie jeszcze goręcej.
A jeszcze goręcej będzie. No to
Oczywiście, tak? Wskazują na to wszystkie prognozy.
ja tylko jeszcze na marginesie dodam, że pani prezydent miasta Gdańska odwiedziła piłkarzy. Myślę, że pomoże przed meczem w Hiszpanii.
Odwiedziła piłkarzy i już pojawiły się takie pierwsze komentarze, że Paulo Sousa jest kompletnie niepotrzebny, bo Aleksandra Dulkiewicz potrafi tak piłkarzy zmotywować, że Hiszpanie już trzęsą nogami.
No, bardzo poważna teza <laughs> i odważna. Ale słuchaj, powiedz mi tak. Dokładnie tydzień temu, w sobotę, no to jeszcze program będzie emitowany w piątek, więc prawie tydzień temu pani Aleksandra Dulkiewicz razem z panem Trzaskowskim, prezydentem Warszawy, przybyli tutaj do Gdańska i po prostu była to chyba akcja promująca kampus Trzaskowskiego.
No, czy zdecydowanie to była akcja promująca ten świetny, w cudzysłowie, pomysł Rafała Trzaskowskiego, bo przecież pamiętamy, że to spotkanie, ta konferencja, te wystąpienia zakończyły się wręczeniem pierwszego zaproszenia na kampus Rafała Trzaskowskiego. Dostała go pewna pani, pewnie działaczka jakiejś młodzieżówki, młodzieżówki tutaj z Gdańska, czy Platformy Obywatelskiej, czy, czy jakiegoś innego zbliżonego ugrupowania. Natomiast Aleksandra Dulkiewicz już tutaj jasno zaznaczyła, że będzie Rafała Trzaskowskiego wspierać. Podejrzewam, że na kampusie pojawi się na pewno i nie tylko ona, ale cała, cała świta tutaj z Gdańska. Nie wiem, czy to będzie obowiązkowe, żeby tam się zameldować, czy będzie to dobrowolne. Natomiast jestem przekonany, że będzie wspierać Trzaskowskiego do końca.
Ale chyba nie wezmą tego radnego, który tam machał flagami, bo tak kazali mu machać, a on tak niemrawo to robił.
No bo zimno było, trochę, trochę kropił deszcz, więc może, może nie miał siły.
No tak. Ja, ja akurat byłem tam na, na chwilę, zobaczyć, co tam się dzieje. Chciałem kilka zdjęć zrobić takich po prostu do, po prostu do naszej bazy fotograficznej. Raczej nie bardzo mnie interesowało to przemówienie, aczkolwiek gdy tam już byłem, no to no wysłuchałem, chcąc nie chcąc, tego przemówienia, zwłaszcza pani Aleksandry. I ono było właściwie nie wiem o czym. O, o, o zbieraniu śmieci, o sortowaniu śmieci, o, o tym, że fajnie się żyje w Gdańsku i że pan Trzaskowski też lubi Gdańsk, bo przyjechał tutaj i w ogóle jest fajnie.
Proste, codzienne rzeczy. Segreguj śmieci, nie wprowadzaj w obieg plastiku, nie pal w piecu byle czym, oszczędzaj wodę i energię, korzystaj z komunikacji miejskiej, nadawaj ubraniom drugie życie. Kochane gdańszczanki, kochani gdańszczanie, ale także ci wszyscy, którzy kochacie Gdańsk. Chyba do nich pan prezydent Trzaskowski też należy, skoro jest tu z nami.
A to widzisz, a ja dzisiaj właśnie wysłuchałem całego przemówienia Aleksandry Dulkiewicz, to dokładnie, bo dwa razy musiałem przygotować dźwięki z tego wystąpienia do mojego programu radiowego, więc to było wystąpienie dotyczące demokracji.
Aha. Aha.
I tak naprawdę najbardziej mnie uwiodło sformułowanie, że Gdańsk powinien być miastem, w którym każdy zostanie wysłuchany, niezależnie od tego, na kogo głosował, jaką opcję polityczną reprezentuje, czy jest żonaty, czy, czy singiel, czy mieszka w dużym mieszkaniu, czy, czy w małym, czy jest biedny, czy jest, czy jest bogaty, więc to wszystko pokazuje, jak tak naprawdę Gdańsk powinien wyglądać.
Czy nie? Aha.
A jak wygląda teraz, no to widzimy chociażby po działaniach władz miasta dotyczących postępowania radnych opozycji, którzy składają różnego typu interpelacje, zadają pytania, a co się z nimi potem dzieje? No to wszyscy obserwujący politykę obserwują.
No do niszczarki chyba idzie.
Oczywiście, no idzie to, idzie to do niszczarki, albo dostają tego typu dokumenty, w których trzy czwarte zawartości jest zaczernione, bo jest tajną informacją.
Do niszcz... Flamastry muszą sobie chyba kupować tam.
Takie grube markery.
Grube, grube markery, żeby to wszystko tam zamalować. No ale też wysłuchałem, że najważniejsze jest właśnie to sortowanie tych śmieci.
No zielona przyszłość, zielona przyszłość Polski, to o tym powtarza się cały czas, szczególnie w działacze partii opozycyjnych dzisiaj powtarzają na ten temat mnóstwo, mnóstwo dziwnych rzeczy.
Tak.
W tym przypadku to, co powiedziała Aleksandra Dulkiewicz, ma, ma się nijak do tego, jak postępują zresztą gdańscy urzędnicy, bo jeżeli mamy być zielonym miastem, w którym wszystko, cała ekologia jest ważna, w którym stawiamy właśnie na, na to, żeby była ochrona przyrody, ochrona środowiska, ochrona powietrza, no to przede wszystkim nie wycinajmy drzew, O czym, o czym od dawna się w Gdańsku mówi, coraz więcej tych drzew jest wycinanych. A po drugie, niech urzędnicy w końcu zrobią to, o czym mówili wielokrotnie, czyli przesiądą się na rowery. Na razie nie zauważyłem, żeby urzędnicy...
Ale przesiadają się na rowery. Jak jest kampania wyborcza, to oni się dwóch na tym samym rowerze nawet jedzie.
Jak jest kampania wyborcza, raz przy...
Znaczy po kolei. Ale to ten sam rower jest.
O to właśnie chodzi i wtedy także wsiadają do komunikacji miejskiej. Tak na raz, żeby, żeby poznać, jak, jak społeczeństwo <laughs> tak ma, ma na co dzień.
Jak to jest? Jak się tu żyje? Po prostu wsiadając do tramwaju ludzie, ale wy tutaj żyjecie. No i
No, no, i, no i tak to wygląda i wtedy...
robią tłok.
No, ja raz, ja raz byłem świadkiem, kiedy dwóch dosyć, dosyć istotnych kandydatów wsiadło do autobusu, którym ja codziennie przemieszczam się dwa razy co najmniej i na, na, zapanowała taka konsternacja, bo naprawdę oni zadawali pytania pod tytułem: jak państwo się czujecie w autobusie, jak się jedzie?
Jak się jedzie?
No jak się jedzie? No jedzie się długo przede wszystkim, bo są korki, jedzie się niewygodnie, bo są autobusy i tramwaje przepełnione i jedzie się w warunkach mało komfortowych, bo przecież wiemy, że część tylko autobusów jest wyposażona w klimatyz- klimatyzację. Zresztą klimatyzacja to jest przecież urządzenie, które nie jest przyjazne dla środowiska, więc, więc tutaj też jest, no zdecydowanie, więc tutaj też jest pewna niekonsekwencja.
Mhm. No jasne, to ślad węglowy zostawia po sobie. Oj, kurczę, no to rzeczywiście, ale mnie właśnie mówiłeś o tej demokracji, że ten Gdańsk jest dla wszystkich,
Ma być.
ma, ma być, czyli on jeszcze nie jest. trzydzieści lat budujemy Gdańsk nie dla wszystkich, tylko teraz budujemy dla wszystkich.
Znaczy budujemy praktycznie przez te trzydzieści lat, tylko coś, coś się nie udało.
Znaczy ja nie, nie mówię o P R L-u, mówię po prostu o naszej nowej...
Coś się, coś się nie udało.
No tak, nic się nie udało, ale są takie, no, no, no ten Gdańsk ma być za wszystkim i, i potem pan Trzaskowski też zaczął występować. No i jak skończył swoje przemówienie, to zaraz tłum taki, oczywiście nie, nie było licznego tłumu, zaczął krzyczeć PiS. I pan Trzaskowski pochwalił, że no, są żywiołowe reakcje, więc rzeczywiście jest dla wszystkich, nawet można PiS.
Dosyć konkurencji. Cała opozycja musi dzisiaj zdać test z dojrzałości. Musi ze sobą rozmawiać. To jest dzisiaj najważniejsze. Jak widzicie, bardzo żywe reakcje przez cały czas nam towarzyszą. Pozytywne.
Więc rzeczywiście ta demokracja postępuje i, i nawet tacy ludzie, którzy mają takie hasła na ustach, są jakby...
Ale to jeszcze, to jeszcze nie wszystko, bo od tego oczywiście trudno skomentować to, co powiedział Rafał Trzaskowski, o czym, o czym powiedziałeś wcześniej. Natomiast Rafał Trzaskowski powiedział też, że należy odzyskać Trybunał Konstytucyjny i sądy, uwaga, i tu cytuję dosłownie, dla nas.
Tak. Aha. A, no tak.
Dla nas, więc <laughs> tak, tak, tak wygląda ta demokracja.
No tak, no właśnie...
My jesteśmy, jeżeli my jesteśmy przy władzy, to jest demokracja.
Właśnie w...
Jeżeli przy władzy jest, są oni, czyli Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica, no to tej demokracji po prostu nie ma.
to demokracji nie ma i po prostu trzeba im to odebrać. I ma rację po prostu tak, bierzcie to wszystko, weźcie te swoje urzędy, wszystko zabierzcie nam po prostu.
Oczywiście.
Wtedy będzie prawdziwa demokracja, będziemy żyli po prostu w mieście.
Ale nam, czyli komu? Bo to też jest właśnie pytanie, bo tu pojawia się, pojawiają, pojawiają się my, pojawiają się oni, pojawiają nasi, my, nie nasi.
No właśnie.
Może po prostu powiemy Polakom. No, Polacy wy, wybrali ten, ten rząd, który jest i rząd, według mnie, posłowie mają prawo do decydowania o tym, w jaki sposób działają instytucje, a
Tak. Ale one są niedemokratyczne przecież według tych.
no teraz są niedemokratyczne, natomiast wydaje mi się, że za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, jeżeli Koalicja Obywatelska kiedyś wygra wybory, w co nie za bardzo wierzę, to nagle sytuacja się poprawi z tymi samymi ludźmi, którzy będą w Trybunale Konstytucyjnym, w sądach.
No tak. Mhm. A no tak. <laughs> No tak. Tak może być. To, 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 to nie, ogólnie rzecz biorąc, ja byłem zbudowany po tych przemówieniu i stwierdziłem, że już na żadne inne takie, taki spęd nie, nie pójdę, bo to jest bez sensu. To po prostu mówią bzdury totalne.
No po prostu zrobiłeś już zdjęcia, więc nie potrzebujesz iść drugi raz.
Tak, zrobiłem zdjęcia, nie potrzebuję kolejnych zdjęć, a zwłaszcza, że nie wiem, czy o tym mam mówić, bo są bardzo udane te zdjęcia.
O, no to czekamy na publikację.
Tak. Dobrze, no może w tym programie będą te zdjęcia umieszczone. Słuchaj, no Gdańsk to nie tylko kampus, który będzie w Warszawie gdzieś tam, nie tylko przemówienie, ale też zabawa. I takim właśnie... Ja właśnie nie wiem, czy, czy, czy to jest dobrze, czy źle. Ogólnie rzecz biorąc, ma powstać w Gdańsku wielki park rozrywki. Majaland on się nazywa. Ma on powstać w, w, przy obwodnicy na wysokości Osowej. No i z jednej strony rozmawiałem z ludźmi bardzo fajnie, że coś takiego powstanie, bo czegoś takiego brakuje, a z drugiej strony mieszkańcy, którzy tam żyją, mówią, no, że to zapcha totalnie miasto i już w ogóle się nie będzie dało żyć na Osowej. No, no nie wiem, co o tym sądzić.
A to są trzy aspekty w, w tej sprawie.
Aha.
Pierwszy to jest taki, że park rozrywki jest oczywiście w Gdańsku potrzebny, bo jesteśmy dużym miastem, mamy tutaj duże, dużą aglomerację dookoła Sopot, Gdynia, mnóstwo turystów, więc warto takie, takie rzeczy tworzyć, ale obejrzałem sobie, bo to nie jest pierwszy Majaland, który jest w Polsce. Obejrzałem sobie protoplastę, który znajduje się gdzieś w okolicach Poznania, z tego co dobrze pamiętam. No i to jest taki jarmark tak naprawdę.
Aha.
To jest powiększony cyrk Zaleskiego i, i tak to wygląda.
Rozumiem.
To jest...
Czyli to nie jest jakaś wysoka technologia.
Nie, nie jest... Nie, no, nie wiem, może ta technologia będzie w tym, w tym drugim przypadku, ale na razie, na razie w tym pierwszym nie widziałem czegoś takiego.
Aha. Aha.
Drugi aspekt to jest taki, że to jest kolejna inwestycja, w cudzysłowie powiem, rozrywkowa, która ma powstać w Gdańsku, bo przecież pamiętamy buńczuczne plany uruchomienia wielkiego oceanarium przy stadionie w Letnicy.
Oj, co tam nie miało być?
Więc tego, tego oczywiście nie będzie, więc ja nie wiem też, czy będzie Majaland. I trzecia sprawa to jest kwestia właśnie korków, dojazdu, umiejscowienia tego parku rozrywki, bo na razie Miasto mówi, że to jest gdzieś tam na uboczu Osowej, no ale zwróćmy uwagę na to, w jaki sposób dzielnice się rozwijają. dziesięć lat temu nie było jeszcze praktycznie tych osiedli przy ulicy Myśliwskiej, były tam poligony najzwyczajniej w świecie, więc można było tam umiejscowić park rozrywki wtedy.
Tak. Ale tam, tam miał być park bodajże Michaela Jacksona.
No ale to już wchodzimy w żarty, <laughs> to już wchodzimy, wchodzimy w żarty.
Ale to już... <laughs>
Natomiast wydaje mi się, że dookoła tego parku rozrywki powstaną osiedla mieszkaniowe, więc mieszkańcy będą mieli tam równie wesoło, ale z, trochę z innego powodu niż ci, którzy mieszkają na Szadółkach.
Aha.
No bo na Szadółkach mają zapach, a tu będą mieli non-stop jak, jakąś głośną muzykę, lat, latające maszyny.
Ale pszczół, pszczółki tylko brzęczą.
No będzie tam brzęczenia na pewno, na pewno sporo. No i trzecia kwestia, czwarta kwestia to jest kwestia dojazdu tak naprawdę, bo już teraz z Osowej ciężko się wy-, wydostać. W godzinach szczytu to jest praktycznie niemożliwe. To, to trwa godzinami i ludzie objeżdżają przez Chwaszczyno, czasami jeżdżą, żeby dojechać do centrum Gdańska i do, do, robią to szybciej niż, niż yy, tymi ulicami wzdłuż, w poprzek obwodnicy.
Mhm.
Więc tych ludzi w weekendy będzie tam tyle, że ludzie będą chcieli się z Osowy, z Osowej po prostu powyprowadzać.
No ale, ale miasto prowadziło jakieś konsultacje i podobno mieszkańcy się na to zgodzili.
No. Oczy.
Nie zgodzili.
Nie, mieszkańcy się na to nie zgodzili, bo nie przyszli.
No bo nie przyszli.
Bo nie przyszli, a nie przyszli.
No to konsultacje były, ale nikt nie przyszedł.
Tak, no ale ups, no po prostu to nie nasza wina, że nikt nie przyszedł.
<laughs>
Natomiast konsultacje były jesienią,
Zdaje się, że one były prowadzone wtedy, kiedy była szczyt pandemii.
jesienią ubiegłego roku w szczycie pandemii i tak naprawdę większość, większość Gdańszczan zajmowała się zupełnie innymi rzeczami, szczególnie, że większość była nawet zamknięta w domu.
No to, no to to jest wina mieszkańców. No, no nie interesują się w ogóle dzielnicą.
To jest wina przede wszystkim Rady Dzielnicy, która też o tym nic nie wiedziała.
No też nie widział.
<clears throat> Więc, więc tak to, tak to, tak to wygląda.
No to coraz weselej się robi. No ale wyda-, wydane jest pozwolenie. No ja myślę, że jakieś konsultacje jednak z mieszkańcami będą, bo to jest poważna sprawa. To, to ten park ma zajmować pięć hektarów powierzchni i z tym ma być tam jakiś wielki budynek około tysiąca metrów kwadratowych.
Nie sądzę, żeby były jakieś konsultacje, bo przecież obserwujemy inne kwestie, już tak na poważnie mówiąc, chociażby zabudowa Brzeźna, gdzie te konsultacje niby miały być przeprowadzone, podpisy pod wnioskiem o konsultacje zostały zebrane, tych podpisów było wiele, o wiele więcej niż, niż trzeba, a tu się okazało, ups, tu się okazało, ups, że, że urzędnicy miejscy zdecydowali, że konsultacji nie będzie, bo we wniosku jest napisane nie to, co oni by chcieli, więc do konsultacji nie doszło i to któraś, któraś z kolei sprawa tego typu.
Tak. Tak, o wiele więcej niż należy. Znaczy obowiązek konsultacji. Aha. O rany, no to tak żeśmy przeszli płynnie właściwie. Mówiłeś o, o, o tych korkach na Osowej. No, przejdźmy do, do remontów, permanentnych remontów ulic i jezdni w Gdańsku. Jak się właściwie tutaj można poruszać? Oczywiście można się autobusami poruszać, no ale
No ale co to, to, to nie ma znaczenia, bo autobusy też muszą stać w korkach.
to, to nie ma znaczenia, bo autobusy i tak stoją w korku. I, i to tak się stało, że właściwie te takie główne miejsca przejazdowe, główne arterie są w tej chwili w remoncie.
No ja w czwartkowym programie Komentarza Radia Gdańsk zacytowałem komunikaty miasta dotyczące zwężeń, utrudnień, zamykania ulic ostatnich dwóch dni.
Mhm.
I zwróćcie Państwo uwagę, że to było osiem komunikatów. Osiem komunikatów dotyczących remontów ulic z dwóch dni pracy Urzędu Miejskiego, w tym takie informacje jak zamknięcie wiaduktu nad ulicą Sikorskiego, co jest bardzo komplikuje, komplikuje życie mieszkańcom tej okolicy, czy zamknięcie kompletne ulicy Hawla i puszczenie ruchu w, w stronę centrum i puszczenie ruchu drogą techniczną.
Tak. Mhm. Tak.
Więc tak naprawdę droga, droga po tych płytach, droga techniczna na szerokość jednego samochodu.
Aha, czyli po tych płytach tam... Mhm.
I to są, to są takie, takie kwestie, bo oczywiście ja rozumiem, że latem te remonty są przeprowadzane, bo to jest dobra, dobra pora na to, ale, ale wszystkie naraz?
Znaczy ja nie wiem, czy tak do końca, czy jest... Ale ja nie wiem, czy jest to dobra pora, dlatego że ilość turystów nadjeżdżających zewsząd do Gdańska jest dosyć duża. Nawet ci, którzy omijają Gdańsk, to jednak próbują przez ten Gdańsk przejechać, bo chcą go zobaczyć, chociaż na chwilę.
No to jest, to jest prawda, że liczba turystów u nas jest, co, zaczyna się już teraz tak naprawdę sezon, ale tak szczerze mówiąc to nie ma dobrej pory, bo tak, w ciągu roku szkolnego no to rodzice wożą dzieci samochodami i wtedy naprawdę korki są monstrualne, szczególnie w tych godzinach przedlekcyjnych i polekcyjnych.
Mhm. Tak. Kolekcjoner.
W ciągu wakacji no niby jest to zluźnienie szkolne, ale z kolei przyjeżdżają turyści.
Ale są turyści. Ale
Zimą tego nie można robić, bo są wstrzymywane prace. Więc pora jest ok, tylko że powinno to być tak zorganizowane, żeby te remonty odbywały się stopniowo, a nie wszystkie naraz.
a nie może być tak zrobione, że ja kiedyś oglądałem taki film, kiedy gdzieś tam w Stanach Zjednoczonych remontowano autostradę i zrobiono to w ciągu dwudziestu czterech godzin. Tam był odcinek bodajże kilkukilometrowy, ja może się, mo, mogę się mylić, ale było to dosyć sporo, łącznie z wiaduktem. I zrobiono to w dwadzieścia cztery godziny, ponieważ tak, bo były olbrzymie kary za, za, za wydłużenie tego remontu.
To chyba, to chyba nie było, nie było w Stanach. To z, z tego co ja pamiętam, podobna sytuacja miała miejsce w Chinach, gdzie tam w ciągu, w ciągu, w ciągu tygodnia zbudowano sto kilometrów autostrady.
Aha, nie, w Stanach też było na pewno. Aha, no tak, u nas też przecież można by to zrobić, że skomasować te działania w jednym punkcie, zrobić to w ciągu dwóch dni góra, po czym przenieść się na kolejne miejsce. No ale u nas się po prostu rozgrzebuje wszystko i...
Ale jest też inne rozwiązanie, zrobić raz, a porządnie, bo tak naprawdę część z tych, część z tych ulic jest remontowana jeszcze w czasie gwarancji.
Ale nie, no to... Ale to chcesz pozbawić ludzi pracy. No przecież oni muszą ciągle coś robić. To nie jest tak.
Jest sporo roboty. Jak tak przyjrzymy się Gdańskowi, to naprawdę pracy tutaj starczy dla każdego.
No ale i też to jest też kwestia nie tylko tych ludzi, którzy wykonują tą pracę, często bardzo dobrze, ale też kwestia dozoru technicznego. No to Czemu to się tak dzieje, że jeszcze w czasie gwarancji jest to zepsute?
No i dozór techniczny, i przyjęcia potem końcowe tych robót. No to przecież widzimy teraz, co się dzieje z tunelem pod Martwą Wisłą. Już któryś raz jest on remontowany właśnie w okresie gwarancyjnym, co komplikuje życie, bo gdy w ubiegłym tygodniu tunel był zamknięty, no to wtedy Armagedon, który dział się w Gdańsku, był nie do opisania.
Mhm. No był nie do opisania, ja nie mogłem się wydostać absolutnie, bo wszystko było zablokowane. Jechałem w stronę Gdyni i właściwie no to był koszmar. Słuchaj, no nie będziemy ciągle narzekać. Powiedz mi tak, w, w sobotę mamy mecz Polska, zakończymy też me, meczami. W sobotę mamy mecz Polska-Hiszpania, jaki typujesz wynik? Ale
<laughs> Po pierwsze nie zgadzam się, że nie będziemy więcej narzekać, bo będziemy <laughs> narzekać, będziemy narzekać, będzie zero po naszej stronie i kilka bramek po stronie Hiszpanii.
nawet błogosławieństwo pani prezydent nie pomoże. Myślisz, że nie pomoże?
No nie, ale może na ten szczytny cel odda swoją nagrodę Asturii.
O, no tak, no to teraz żeś mnie zaskoczył, bo ja myślałem, że już ta nagroda została rozdysponowana.
Nagroda rozdysponowana, ale tytuł i dyplom jest.
Aha, rozumiem. Ja, ja mówię, że będzie trzy dwa.
To nie mów dla kogo.
Nie, dla Hiszpanii. <laughs> Dla Hiszpanii.
Super. No zielony, zielona koszulka, kolor nadziei.
Tak jest. Jarku, dziękuję Ci bardzo za wizytę. Spotkamy się pewnie kolejny raz, a jak już będzie troszkę chłodniej na pewno. A my wyjdziemy z tego prowizorycznego studia, jakim, w jakim dzisiaj jesteśmy.
To ja dziękuję i polecam się na przyszłość.
Dziękuję bardzo.